Cześć, witamy wszystkich na naszym kanale.
Cześć.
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 Dzień dobry.
Dzisiaj, dzisiaj może się przedstawimy.
Dzień dobry. Cześć, jestem Ola.
Ja, ja jestem Oliwia.
Ja jestem Alex.
I Tomek. Witamy. Dzisiaj jedziemy do resortu narciarskiego, bardzo popularnego tutaj, który znajduje się w prowincji Quebec. Nazywa się Mont-Tremblant Resort. A my jedziemy tam z Ottawy i z Ottawy jedzie się jakieś dwie godziny piętnaście minut. A, a z Montrealu trochę krócej, tam chyba około dwóch godzin. Więc pokażemy Wam tą piękną a miejscowość, która nam bardzo przypomina europejskie miasteczko i w sumie nawet można powiedzieć Zakopane.
Miejscowość.
A no niestety nie ma tam oscypków, ale pokażemy Wam inne ciekawe rzeczy. Więc zapraszamy do oglądania.
Chodźcie z nami.
Dzień dobry, dojechaliśmy. Co ty, Oliwia, masz?
Nie mam nic.
Prezent dla cioci.
Jejku!
Ciocia miała urodziny z wujkiem, z tatusiem Tomkiem wczoraj, tak?
Tak jest.
Misiu, dziękuję.
sto lat.
sto lat.
No.
Które to dwudzieste pierwsze?
Dziękuję bardzo.
Nie, dwudzieste siódme.
Dziękuję.
Ja nie wiem, co to jest.
Thank you, thank you, thank you.
sto lat, sto lat.
Thank you. Tobie też sto lat.
No. Czyli...
My z tego samego dnia.
Dzień dobry.
dwieście.
Z tego samego dnia jesteście.
O, no tak.
No.
No.
To może się przedstawimy, to jest Iwonka. To są nasi znajomi, Kanadyjczycy. To jest pan, to jest, to jest pan Piotr
Polacy.
Polscy Kanadyjczycy.
i chłopaki. To jest Bartek i Mateusz.
Mateusz.
I Mati.
Może idziemy na jakiegoś łyskacza małego.
Na jakiegoś szata. Tak z rana. No dobrze, to było do, dobry pomysł. Zagrzalibyśmy się. O, ostatnio jak byliśmy tutaj, to w tej restauracji jedliśmy. Tu mają różne kawy, czekolady. Patrzcie, jest tutaj bardzo dużo takich małych chatek, w których są restauracje, puby, kafejki. Tak, Mycha?
Tak.
Podoba ci się tu?
Tak bardzo.
Ale w lato jest fajniej, bo dużo ludzi, wszystko jest potwierane, co?
Tak.
Kolejką można się przejechać. No niestety nie dzisiaj.
Zrobimy battle z Piotrkiem.
Proszę. I my tam mamy się pod tą wzgórę wspinać?
<laughs> No, nie wiem, czy damy radę. Chyba damy, co? Dzisiaj czytałem rano, że tutaj jest ponad dwa tysiące miejsc noclegowych w tej małej miejscowości. No, raczej w tym resorcie Mont-Tremblant.
Pewnie nie jest stuprocentowo obłożenie.
O, raczej tak. I jeszcze tu jest, wiesz, tu jest, a, jest, jest jakiś festiwal bluesa, tam u samej góry, zaraz tam dojdziemy, to wtedy, wiesz, jest, to jest w lato. No, ale zima to tu jest na pewno wszystko jest obłożone. O, a tu jest ta restauracyjka, ta pizzeria. Bardzo dobra pizza, polecamy. Tu macie ceny. Sałaty, wina, przystawki, alkohole. A tu są pizze. Z tego co widzę, średnio kosztuje koło dwudziestu dolarów. Od siedemnastu, od osiemnastu dolarów do dwudziestu dwóch. No i tu idziemy cały czas pod górę teraz.
A jak tu się chodzi, jak dużo śniegu spadnie?
To na nartach zjeżdżasz.
No właśnie.
Zdjęcie chyba będzie. No to robimy zdjęcie. No i tu jesteśmy na tym głównym placu Mont-Tremblant. Pod, pod górą tu są, tam za tym budynkiem są wyciągi. O, i tu widzicie, jest ta góra, wyciągi. Może przybliżę, będziecie coś lepiej widzieli. O, tu jest wygolona ta góra.
Gdzie jest ten Starbucks?
Tu jest główny placyk. Piękne, kolorowe budynki. Wszyscy z tą kawę. Ja nie wiem, co z tą kawą.
Nie wiem.
Peter.
Peter, gdzie ta kawa?
Bo to kawa jest wkładem.
Jak ty, jaki ty jesteś przewo-, jaki ty jesteś przewodnik?
Czemu?
Ale to tak zawsze jest, tak jak żeśmy stanęli, a za chwilę stacja była po lewo, nie?
No bo jeszcze kawy nie piliśmy.
No jeszcze wielu rzeczy nie piliśmy, ale to tak przed, przed południem dżentelmenom nie wypada niczego pić.
To co innego wypada, kawy nie wypada? No wiesz co.
Kawę można.
Ty co? O, to pani ma tu
Ja mam
Podejrzewam, żeby...
kawę.
tutaj rozgrzewacz z procentami.
Kawę chyba. Nic, cytrynę chyba czuję i tyle.
Cytrynowy. No.
Cytrynowy sok.
No niestety, teraz jest koniec października i z tego co widzimy, większość atrakcji jest zamknięte i niestety planowaliśmy, żeby się tą przejechać tym jedną gondolą, drugą. Tu są też takie kolejki, zjazdy. No i niestety nie uda nam się to zrobić. Tu wszystko te budynki są hotele. Ale pięknie to jest. Tu piękna kafejka. No i jak ta kawa?
Nie wiem, byle
Drog...
Z Kolumbii?
kopnęła trochę. Kolumbii.
<laughs> Droga i nie bardzo, co?
Droga i nie
Ale biały proszek czuję.
Ile, koszto... Ile kosztowała? Mówisz siedem?
siedem dziewięćdziesiąt dwa.
Ale za jedną? Czy za dwie?
Nie.
Aha, no to, to nie, no nie jest tak źle.
Ale taka trochę
Taka lurka. Lurka.
No i był plan wjechać tymi gondolami na samą górę. No ale niestety nie tym razem.
krok z buta.
Tak jest. Ale tu pięknie, zobacz, kurczę. Jaki jest ten waterfall.
Zobacz. Jakie wodospady.
Jaki wodospad piękny. No kurczę. Byliśmy tu chyba z pięć razy i nigdy tu nie byliśmy, no bo zawsze człowieka zatrzymywały te, wiesz, te atrakcje na dole.
Tak.
A zobaczcie, co tu się dzieje. Ale super. Wow.
No, pięknie.
A tam więcej schodów. Małżonka się wspina dzielnie.
Dyszę!
I gorąco, co?
To ciepło teraz, no.
Ja wiem, teraz już jeszcze jak spacerujemy, to jest ciepło.
O tu na tym ludzie robią. Chodź na górę.
O, tu na schodach sobie widzę zdjęcia robią. Patrz, jak tu jest taki wodospad piękny.
No, coś na bok.
Zobaczcie.
Ale słuchaj,
O, Jezu, przewróć.
my już prawie szczytujemy.
Do szczytu jeszcze daleko.
Udało nam się. To jest mapa jakaś tam.
O, a tam są ścieżki pokazane.
Ścieżka zdrowia.
Dobra, chodźcie za Piotrem, chodź. Wow.
Chodźcie, bo my już zgubiliśmy dzieci.
Nie wiemy, gdzie są dzieci. Jesteśmy prawie na samej górze i tutaj jest naprawdę piękny widok.
Ale widzicie, w zimę tu nie można wejść, bo tutaj jeżdżą na nartach.
Tak, dokładnie.
To mamy to szczęście teraz.
Że możemy z, z buta ruszyć.
Tak jest. I nas nikt nie przejedzie na nartach.
Tak jest.
Powoli, powoli po kamyczkach. Taką mamy tutaj drogę. Oliwia podskakuje. No ja też patrzę w kamerę, a tu muszę uważać, gdzie idę.
Musisz, musisz, koniecznie.
Ile, ile odcinków e, Kanadyjczyków pan oglądał? Proszę się przyznać bez bicia.
Yy, nie wiem, chyba półtora. Nie mam czasu.
Wiesz co, chyba więcej z wami nigdzie nie pojedziemy. Ty, ty musisz wiedzieć, co mówić, jak się ustawiać, to musisz obejrzeć te odcinki, słuchaj.
Ja wiem, ale
I, i wtedy, żebyś wiesz, żebyś to dobrze robił.
ta koperta, którą mi wysłałeś, żebym był...
Za, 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 za cienka była?
No o to chodzi, no. W końcu musiałem to powiedzieć.
Ach, to przepraszam. Poprawię się. A mogę ci zapłacić w maple syrup?
Proszę bardzo.
Czy nie?
W dzisiejszych czasach to chyba...
Ty!
Aha.
No, no.
I jeszcze byś mnie, mnie ze sobą zabrał.
Właśnie bym się wywrócił. Pociągnąłbym jeszcze Piotra ze sobą. No tu już jest ślisko, bo jest sama trawa, nie ma kamieni. Nie ma się na czym oprzeć but.
No i w końcu nie, nie powiedziałeś do jakiej stacji. Telewizja Trwam, czy...
To już, to, to będzie później. To będzie inna seria, wiesz? Jak wytrwamy oczywiście. A pani... Z... Proszę, proszę.
Ja w telefonie.
Proszę, co tu się dzieje?
Otwieram kanał swój, no co?
<laughs> Właśnie się rejestrujesz?
Tak rejestruję się, opłatę właśnie robię.
To nie ma żadnych opłat.
Nie ma? No to nie doszłam jeszcze do tego etapu.
O właśnie tutaj są te gondole, tu się wsiada, tu mieliśmy sobie wsiąść i pojechać tymi gondolami, no ale niestety nie w tym roku. A tutaj jest kolejny duży budynek, hotele i na dole sklepiki. A ktoś Wajdę woła. Wajda idziemy, <laughs> mówi Piotr.
Możemy mieć to
A tu jest ta kolejka, którą też mieliśmy wjechać, no ale niestety też jest zamknięta.
Po, po angielsku pewnie.
Tak to jest. Dzieci tak mówią po polsku, że mama prosi, żeby powiedziała po angielsku, bo nie rozumie. Do czego?
A mama sama słownika szuka.
Nie, mama, mama wodę wyjmuje i mi trzęsie tym plecakiem.
Potem musi tak. Rzucam.
Rzucasz mnie?
Jak masz w plecaku czterdzieści kilo, to musi...
Jeju. Iwonka, słyszałeś, żona mnie rzuca.
Rzucacie? No trudno. Trzeba się nie mam.
A, wy, a, ja, a wam jak tam się układa z mężem? Bo mnie żona rzuca.
Jeszcze, jeszcze mnie nie rzucił.
Aha, pomyślałem, że ty go rzucasz.
Jeszcze. Nie, jeszcze nie.
Nie?
Jeszcze chwilę poczekam.
O, a tu jest drugi Wajda.
No dobra, a gdzie oscypki w takim razie?
<laughs> A wiesz, że jak jechaliśmy tutaj, to nagrywaliśmy taki wstęp do tego odcinka i mówiliśmy, że właśnie jedziemy do Mont-Tremblant i że to jest nam to miasteczko bardzo przypomina a Zakopane, ale nie ma oscypków. Tutaj dają te lizaki, robią z tego maple syrup. Taffy to jest? Maple taffy on, the, on snow. A po francusku jak to się czyta, Oliwia, po francusku?
Tire sur la neige.
Jeszcze raz?
Tire sur la neige.
Ale tu pachnie maple syrup. Oh my gosh.
Your stick. You go outside with me. Just wait forty-five seconds first, okay? It's very long, forty-five, and just roll up after.
Oh wow.
Hold on, hold on, hold on.
forty-five seconds, guys.
forty-five seconds, Alex.
forty-five.
Musicie wytrzymać. To właśnie, to nie chodzi, Iwonka, to nie chodzi o to, że oni to jedzą, tylko to ich uczy cierpliwości, tak?
Chłopaki! One, two, three.
Just press a little bit and roll.
Oh wow. Olivia, you know how to do that?
Roll, roll, roll.
Last time I needed help.
I think Olivia needs help, if you can, please.
Pomóc?
If you can help her. Oh no, she's actually doing very well.
She's better than the boys.
The boys. Nice.
Pokaż, ale super.
It's good, Alex?
Mhm, dobra.
Yummy?
Zimne i słodkie.
Bartłomieju? Może być?
Dziękuję. Mhm.
Super.
Pokaż się tu, pokaż, pokaż mi tego lizaka. Chodź ze słońca tu bliżej, ale do cienia. Będzie lepiej widać.
Mama musi spróbować.
Tam cukier.
Super.
When you suck on it, you don't bite it.
Tak.
A to lizaczka, you don't. <laughs> Nie jest lizaczka.
Alex mówi, żeby tego nie gryźć, tylko trzeba lizać.
Alex, dobre masz?
To sam ten?
A co tu mamy? Pamiątki pewnie, tak?
Nie więcej cukier.
Chodź, ja potrzymam. Wejdź stąd.
Bonbon. Place bonbon. No to idziemy.
Tam są cukierasy jakieś.
Idziemy.
Dzieci chcą zobaczyć.
Wow. To są jakieś... To są chyba te... Nie wiem, czy są pudełeczka, czy... A to są miętusy. Nawet po francusku czytam. Kurczę. Bardziej się domyślam niż wiem.
Tu jest woreczek i można sobie nabrać, co się chce.
Ale nie będziemy brać tego
Najlepiej kilo cukru kupić w tym sklepie?
Właśnie.
Pewnie zdrowiej by było.
No, bo tam bez chemikali przynajmniej.
A to są te gumisie, co teraz są już legalne w Kanadzie?
Mateusz mówi, że bierze.
Zobaczymy, jak zareagują. O, idziemy zjeść. Wow. Chodzimy na górę po schodkach. Może rozszerzę. Udało się. Patrzcie, jaka piękna restauracja.
Nie ma na dworze?
Thank you. O wow. Jaka chata. Chcecie zjeść na dworze? Poczekajcie, się zapytam. Excuse me, I have a question. Is it possible to get the table outside for eight people? Oh, it's full. It was the only spot over there, right? Okay, thank you so much. Zmieniliśmy miejsce, bo tam jest za ciasno i tak. Tu jest dużo lepiej.
Ja biorę tylko wódkę.
A bez zakąski?
Polska dziewczyna. Bez tam, co będę.
Może, może ten, e, quebecki bimber.
No, czemu nie?
Może wam pokażę szybko, co tu mamy. Przystawki, sałaty, pasta from the sea, czyli owoce morza. Tak, tu są hamburgery. No, około dwudziestu pięciu dolarów taki hamburger.
Mówiłem te buffalo. To są z bizona, są mięso bizona, tak.
Z bizona, no tak, mamy też mięso bizona, jakby ktoś chciał skosztować.
Nie.
Gdzie masz to mięso bizona, Peter? To jest burger, chyba hamburger, tak?
Tak, tutaj.
O jest, burger de bison. A, tak, Buffalo Burger.
No tu masz po angielsku może.
Piotr właśnie mi się pyta, co zamówić, ja mu polecił, ja jadłem po prostu tego, a nazywa się La Diablo Burger.
Ten diabła.
On jest tak, sto procent beef, czyli wołowina, bekon, ser, garlic, a mushroom to są grzyby, majonez i to jest serwowane z frytkami. Alex oczywiście chyba sobie zamówił najdroższą potrawę, jaka tu jest. Alex sobie zamówił, zaraz wam pokażę. Tak, barbecue baby back rib, czyli żeberka sobie zamówił.
No.
Pokażemy jedzenie, bo Piotr już dostał swojego hamburgera, pięknie to wygląda.
A gdzie ten diabeł?
Diabeł tkwi w szczegółach.
W szczegółach, chyba tak.
Thank you. I can. I can.
Żona ma, żona ma zupkę.
Yeah, okay. Thank you. Thank you. Thank you.
Idę zobaczyć, co tam Alex ma, bo Alex sobie wziął największą chyba potrawę.
A tata co? Więc póki jeszcze nie naruszony.
Tata, zobacz.
Alex, czy ty to zjesz?
Nie.
Ja tylko mam, je, ja tylko mam.
Jeśli nie na dzisiaj, na jutro.
Alex, czy ty to zjesz?
Nie wiem, spróbowałem.
Spróbujesz, tak?
Jeśli możemy zjeść całe.
Ale,
Bartek, co ty, co ty masz? Kluski? Makaron?
Linguini.
Linguini. Bardzo fajnie. No i przyszedł też mój hamburger La Diablo, więc jemy.
Albo pół na pół weź.
Jak tam, Oliwia?
ale zjadł bardzo dużo.
Pojadłaś? Ale ja chcę sprawdzić Aleksa. Ty zjadłeś całe to mięso zjadłeś?
Tak, całe miasto, tak.
Zobacz. Zobacz tam.
Ja, Aleks, nie wiem, jak ty to zrobiłeś. Dobre było?
Ja jem, tak.
Bardzo dobre.
No to się cieszę.
Nasz syn zjadł pół stołu żeberek.
<laughs> Zgadza się, ja nie wiem. No rośnie chłop, już jest większy od ciebie, więc o co ci chodzi? Wyższy. On ma trzynaście lat i od mamy jest większy, no.
Mamy po prostu niełatwe życie.
Mam nadzieję, że nie przerośnie mojego brata, którego serdecznie pozdrawiamy. No za cały obiad, za osiem osób zapłaciliśmy dwieście osiem dolarów czterdzieści dwa centy. W sumie to było z dwieście czterdzieści prawie z, a, z typem, czyli z napiwkiem. No już dochodzimy do tego jeziora tutaj.
Koszulkę w majtki masz założona, żeby ci nie wiało po
Wędki są?
Piotr, możesz w ogóle sprawdzić, jak się nazywa to jezioro, bo wypadało, żeby, żebyśmy podali, jak się to jezioro nazywa.
To my nie wiemy, gdzie jesteśmy.
No, gdzie jesteśmy, wiemy, ale nie wiemy, jak się jezioro nazywa. Patrz, jak tu pięknie, ale to naprawdę super widać. No, hello!
Ze słońcem.
Wow. Zadam wam parę pytań, bo teraz mamy chwilę, spacerujemy do samochodu. Powiedzcie, jak się poznaliśmy.
Poznaliśmy się w drodze do parku.
Ja z tego, co pamiętam, to wy chyba wychodziliście z parku, a my...
Chodziliśmy, tak.
Jak zawsze, jak zwykle
A my wchodzimy.
Ja oczywiście się nie odezwałam, żona się odezwała, bo usłyszała polski język.
byliście spóźnieni.
Ola usłyszała, że mówicie po polsku i po prostu zagadała do was, bo tak to pewnie, jeśli ona by tego...
Dokładnie. Byśmy, byśmy się minęli.
I nigdy pewnie byśmy się nie widzieli.
Nie.
Nie, no może w polskiej szkole później byśmy się gdzieś tam styknęli, no nie?
Może. I mieszkamy obok siebie, minutka drogi.
I dalej.
A, jeszcze było tak, że my w sumie wcześniej już mieszkaliśmy niedaleko oczywiście siebie, ale później a, kupiliśmy dom, przeprowadziliśmy się, a wy jeszcze zostaliście na starym miejscu i my was oczywiście namawialiśmy, czemu nie kupicie, po co rentujecie i nam nic nie powiedzieli.
Tak. Tak.
Nic nie powiedzieli.
I dopiero do nas zadzwonili i co się okazało, mówią, zaprosili nas do siebie i kupili dom bardzo blisko nas.
No to tak było z dnia na dzień.
Na piechotę to jest może pięć minut.
Dokładnie.
No, taka to historia. Nic, nic się nie przyznali.
To była taka niespodzianka.
Dla nas, no nie? A, ty chyba też Iwonce nie powiedziałeś.
Dla Iwony też. <clears throat> Też.
O, to Piotr nie dość, że nam nie powiedział, to nawet żonie się nie przyznał. Kupił dom. To nie jest, ty, to nie jest nawet zakup samochodu albo jakiegoś tego, to jest dom, chłopie. A co jakby się nie podobał żonie? Co byś zrobił?
No, wiesz co?
Sam byś się prowadził?
Może. To wtedy by trzeba było nową żonę chyba poszukać. Takie, <clears throat> taką, której by się podobał.
No to może nie, nie ciągnijmy tego tematu, bo podejrzewam, że Iwonka będzie oglądała to wideo, więc może lepiej zatrzymajmy to w tym, w tym momencie.
Tak jest.
No my już powoli wracamy do domu. Nie wiem, czy nas dobrze widać, bo widać, bo słońce zachodzi i, i słońce tu na nas pada. Podobała wam się wycieczka do Mont-Tremblant?
Tak, bardzo.
Tak.
Było bardzo fajne.
Co najfajniejsze było, Oliwia?
Co było najfajniejsze?
Jedzenie.
Jedzenie.
Oczywiście jedzenie było najfajniejsze, a no niestety większość atrakcji teraz była zamknięta, bo teraz jest chyba, skończył się ten letni sezon i oni w międzyczasie przed zimowym wszystko remontują i no niestety, ale i tak było fajnie, trochę pospacerowaliśmy, zjedliśmy dobry, dobry obiad, więc nam się podobało.
Za miesiąc o tej porze tam wrócimy, już będzie sezon zimowy, będzie wszystko znowu
Tak, już rozmawialiśmy z, z Piotrkiem, może zbierzemy trochę więcej ludzi i jak już będzie śnieg, pojedziemy tam jeszcze raz, jak już będzie wszystko otwarte, wtedy i będziemy się mogli przejechać gondolą i będzie całkiem inaczej na pewno.
funkcjonowało. I może pojeździmy na nartach i Aleks nas nauczy.
Dokładnie, bo Aleks dobrze jeździ na nartach, a my niestety w ogóle, znaczy ja próbowałem, ale chyba jestem za, za wysoki na, na jazdę na nartach, ale spróbujemy.
Potrzeb- Potrzebujemy praktyki.
Dokładnie. Aleks, ty dobrze jeździsz na nartach?
Tak.
Tak, Aleks nawet zjechał z tej góry Mont-Tremblant, to jest, to jest wys- bardzo wysoka ta góra, no nie?
Jest bardzo długi. Był jak, how do you say forty minutes?
czterdzieści, zjeżdżał z niej, mówi, że zjeżdżał czterdzieści minut.
Na, na jeden run.
Na jeden zjazd czterdzieści minut mu zajął, żeby tylko zjechać na dół.
Tak.
No to wyobrażacie sobie, to jest...
Duży, bardzo, strasznie duży.
I było bardzo stromo, co?
Tak.
No. Jeszcze teraz może po drodze zatrzymamy się, bo chłopaki chcą iść na gokarty. Jest dzisiaj sobota wieczór, więc nie wiem, czy nam się to uda, bo będzie, jeśli będzie dużo ludzi, to niestety odpuścimy sobie, bo nie będziemy chcieli tam długo czekać, więc zobaczymy. Może jeszcze pojedziemy na gokarty. A jeśli nie, to już się żegnamy z wami. Pa, pa, do następnego.
Pa, pa.
Zapamiętajcie kliknąć subskrypcję, lajka i komentarz. I jeszcze Oliwia, jak ty to mówiłaś?
Subskryb do nas.
Subskryb do nas. Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa.
Pa, pa, kochani.
Do widzenia.